Siemaneczko, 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 jestem Panoczek, a to jest Madness Gaming w Minecrafta. Dzisiaj zajmiemy się może e, zrobieniem armii bałwanów i zrobieniem trolla. A może nawet kilku. Dlatego możecie już dać lajka, subskrypcję na dole, dzwoneczka, komentarz i możemy zaczynać. Oczywiście zaczynamy od skoku wiary. Tak jest! I trafiony. Dobra, musimy teraz wrócić na górę. Jezu, najgorszy motyw. Siema, kuń. Konia jeszcze nie wydostałem niestety. No ale to y, nie moja wina, po prostu y, budżet mały i czasu mało. Ale to e, właśnie tutaj zrobimy pierw tak. Zrobimy pierw tak. Weźmy sobie jedzonko, bo jedzonko mamy, miecz mamy, diamentową zbrojkę mamy. I teraz mam, mamy łopatę? Nie mamy łopaty, muszę wziąć łopatę. To weźmy sobie łopatę, mamy naszego super lisa, tutaj urósł trochę, bo go nakarmiłem. Ty... Nie słucha się, nie wiem dlaczego się nie słucha. Mamy naszego wilka, a gdzieś mi yy, świnka uciekła. E, dobra, weźmy sobie to. E, weźmy sobie to. Mamy łopatę już i możemy zacząć. O, jeszcze może zbierzmy szybko, na, na szybkości całe nasze pole tutaj. O tak, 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 zbieraj, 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 zbieraj. Już jest zebrane. Co, co chcesz? Co chcesz? Co tak patrzysz? Masz. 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 O. Masz. Jeszcze jeden. I masz jeszcze jeden. I masz jeszcze jeden. Nakarmiony? Dobra, teraz nakarmmy szybko krówki. Macie, jedzcie, jedzcie. O tak. Wszystkie dostaną. Spokojnie. Nie gryź mnie. Co mnie liżesz? Okej, chyba wszystkie. Jak nie wszystkie, to nie moja... O, dobra. Jak nie wszystkie, to nie, mo nie moja wina, bo potrzebujemy jeszcze tutaj owce. Owce nakarmić. Masz jeszcze czarną jakąś mamy. Dziwne. Dziwne, że mamy czarną. Wszystko? A jeszcze mam, jeszcze mam sześć. To szybko. I raz, i cztery. I trzy, i dwa, i jeden, i zero. Dobra, wszystkie nakarmione. Możemy już iść. Możemy iść stąd, bo nic nie słyszę. Okej, to z, jak mamy zrobić armię bałwanów, to potrzebujemy dynię. Dynię już tutaj mamy, bo faremkę sobie zrobiłem. Nie wiem, czy wam pokazywałem, już się chwaliłem nią. Chyba tak, chwaliłem się. E, więc... E... O kurde. Jak to możliwe? Józek uciekł. Józek uciekł. No, no nie wierzę, Józek uciekł, jeszcze zabrał mi lamę jedną. Co za gość. A i owcę jakąś. O, jakąś owcę mamy. Dobra. To pierwsze, co musimy zrobić, to znaleźć biom zimowy. Zimowy był w tą stronę, tak samo jak szliśmy po wilka i naszego lisa, tam gdzieś był właśnie zimowy. I musimy pozbierać śnieżki, żeby zrobić e, blok, z tych śnieżek bloki zimowe, znaczy się e, śnieżne. Chodź tutaj, patrz, patrzę się na, patrzę się na ciebie, chodź tutaj. Potrzebuję perły, patrzę się na ciebie, chodź tu.
No i znikł. Oj tak, wiedziałem. Chodź, chodź tu. Ha? Ha? I co? Mamy perełkę, patrzcie, mamy perełkę. Okej, i jakiej się używa? Yy, po prostu się rzuca nią, to chyba się teleportujesz, tak? Tak mi się wydaje w sumie. No dobra. Yy, tam jest biom zimowy, to tam sobie rzucimy śnieżką. I, znaczy się tym, perełką. I cyk. Oj, jesteśmy na górze. Yy, nie mam... Muszę sobie trochę zjeść, bo mnie trochę jakoś obił ten... Mam w ogóle na sobie zbroję. Mam na sobie zbroję, co jest, że on taki mocny jest? Skakujemy, dobra, jesteśmy na biomie zimowym. Dawaj śnieżki! Ale szybko, Jezu, o Jezu. Nie chcę drit, dawaj śnieżki. Dobra, mamy już trochę śnieżek. Tak, wszystko. Jeszcze trochę nazbieramy. Tak, dobra. Mamy to. Mamy dwadzieścia pięć, szybko, myślałem, że jakoś krócej to nam zajmie, znaczy dłużej nam to zajmie, no ale nic. Tam coś widać, tam coś widać. Wow. A, to sobie zejdźmy tu niżej. Daj mi mięso. Potrzebuję mięsa. Sorki, ale potrzebuję mięsa. Owcy to ja nie chcę. Krów to ja nie chcę. Gdzieś tu jeszcze były... Nie mam zboża. Nie mam zboża, bym kozy jeszcze wziął z nami. No, no, no nic, no nic, no, no, no nic nie zrobię niestety. Zrobimy sobie kółeczko w sumie. Pobiegnijmy, o, tam jest nasza faremka, e, mała. Pobiegnijmy dookoła. Pobiegnijmy dookoła tylko dlatego, że chciałbym kiedyś, w jakimś niekrótkim czasie, znaleźć e, podwodny świat. A jakoś jak tutaj biegałem, nic nie widziałem, to trochę będzie ciężko go znaleźć. Żadnego właśnie nie widzę, nic tutaj nie ma, nic... O, jest królik! Chodź! I umierasz! Nienawidzę królików. W tej grze, znaczy się. Normalnie to je lubię, ale w grze to, w tej grze to ja ich nie lubię. Tam jest żółw. Żółwia to ja nie wiem jak oswoić. W su- o, tu, tu mieliśmy żółwie. Tu chyba były żółwie, jak dobrze... A nie, dalej. Dobra, tutaj są żółwie. Tu są nasze żółwie. To je trzeba jakoś oswoić, tylko nie wiem jak. Właśnie o to chodzi. Nie wiem jak. Chcesz kość? Nie, ty kości nie zjesz. Może rabita tego, skórę chcesz? Masz. Hmm. Śnieg chcesz. Oj, sorry, sorry, sorry. Masz jeszcze raz, przepraszam. Już jesteśmy w domku. Za daleko to nie odchodzić. O, noc się robi, nienawidzę nocy, o Jezu. Ale że Józek nam uciekł, to jest normalnie nie do wiary. Jeszcze mi lamę zabrał. Okej, potrzebujemy tak, dyni potrzebujemy. Tak, żeby nie rozwalić tutaj. Dyni potrzebujemy, zbieraj dynię. Zbieraj dynię.
Wszystkie po kolei tutaj te dynie zbierzemy, żeby po prostu je wziąć, a, bo trzeba głowę zrobić, głowę na samym, na samym szczycie tego postawić dyniową i wtedy zrobi wam się a, właśnie armia taka. siedem? siedem to za mało. E, potrzebuję więcej, o właśnie tak. Wytwarzaj się! Wytwarzaj się! A, to tak nie działa. Ole, ole, szkoda. O, mamy kolejne dynie, się pojawiły. Zbieramy dynie, zbieramy dynie, zbieramy dynie. Okej, dziewięć. No dobrze, to zaraz się kolejne zrobią przy okazji na pewno. Macie się robić. To w tym momencie idziemy szybko znaleźć jakieś... A, jakie... O, wyrzuciłeś to? Lisku, ty. Jakiś weźmiemy sobie, zrobimy... A, gdzie to jest? Gdzie to jest? Powiedz, o, jest jedna dynia. A, tu mamy już dziesięć, ale potrzebuję to do e, zrobienia oczu i ust tej dy-, o, kolejna dynia, dobra. Już jest, już jest dobrze, już jest dobrze. Okej, to zróbmy sobie nowe, bo nie wiem, gdzie tam to zostawiłem. I chyba to się wkładało tak i ta. Tak? Nie. A, pomyliłem się. E... Dobra, już wiem. Musimy to postawić i wtedy zrobić. Okej. Mm, więc stawiamy je gdzieś tutaj. Albo nie. Od razu możemy zrobić tak. Zamykamy, żeby nam żaden kurczak nie uciekł. Ty nie, na pewno nie uciekniesz, to się nawet o to nie martw, nie martw. A jeszcze weźmy sobie żelazo. Żelaza tutaj mam chyba nawrzucane gdzieś? Nie mam nawrzucane nigdzie. A e, tu mam nawrzucane. Wezmę całego staczka. A zróbmy sobie właśnie bloki, żeby zrobić tego trolla ogromnego, co mają e, te, te ludki w obozach. Zrobimy sobie dwóch od razu. E, tak, dwa trzeba? Nie wiem, ile trzeba tego. Dwa, cztery? Nie wiem. Dobra. E, to jest śnieg, tak, to jest śnieg. Blok śniegu. I zrobimy sobie blok śniegu o gdzieś... Ciszej, bo się nie słyszę nic, ty! Okej, hopa, hopa, hopa. Cyk, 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 cyk. O, jednego nam zabrakło. Ale miałem w domku jed-, jeden, jeden bloczek, to sobie wezmę go. To to? Nie, tu. O i to weźmiemy. Weźmiemy sobie. Cyk, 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 cyk. Tyle, tyle już nam wystarczy. Ile mamy? Trzy. No to niestety zrobimy sobie tylko jeszcze jeden dodatkowo. Ten i kolejny. Ale nam nie starczy oczywiście yy, pumpkinów. A muszę sobie dwa zostawić. I teraz tak. Głowę robimy.
O! Ale wybuchają, ale wybuchają! Dobra, mamy, mamy ludki, mamy znajomych. E, co to było? Co, czemu, czemu wyleciało coś z siebie? Cześć, cześć. Cześć, kumplu. Cześć, halo, cześć. Będziesz mnie bronił? Okej, będzie, będą nas bronić. Nasze ziomeczki. Co nie? Ej, gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Tego później zrobimy, a teraz spróbujmy zrobić trolla. Trolla zrobimy gdzieś tutaj. Niech będzie, żeby sobie chodził i nas bronił. E, trolla chyba się robiło też ten, w ten sam sposób, tak mi się wydaje. Nie, nie w ten sam sposób. Tak? Nie. Jak się trolla robi? O! O! Udało się! Siema! Cześć! Okej, mamy tutaj osiągnięcie zrobione. Mamy naszego przyjaciela i co on będzie nas bronił? Będzie nas bronił? Będziesz nas bronił? Chyba tak! Ja mam nadzieję, że będzie nas bronił. No dobra, to trzeba, e, tak jak myślałem, trzeba zrobić więcej po prostu tych bloczków. Jeszcze. Zróbmy sobie, o właśnie... Ile tu? No, tylko trzy? Trzy nam nie wystarczą. No dobra. Ale to jak trzy nam nie... Okej, opiekuj się naszymi krówkami i owcami. O, tutaj śnieg widzę. I zrobimy sobie kolejnego, jednego ostatniego. Niech będzie. A, tak, bo mamy akurat jedną głowę. Kumplu, masz przyjaciela. Patrz, zrobię ci przyjaciela, patrz, hop. Masz przyjaciela, ale ziomek twój, nie? Będą dwa sobie chodzić, będą... A co ty tam wyjadasz, ty mały, ty oszołomku, ty? I co, będziecie się bić? Będziecie się bić, czy co? Będziecie się bić? Czemu go popychasz? Masz. Masz. Kotleta chcesz? Masz. Nie jesz takich rzeczy? Dobra, to ja zabieram. Ja zjem. Mamy więcej dyń. Dobra, mamy więcej dyń. A weźmy sobie te dynie. Zbierzmy. Zrobimy te ko- kolejne potworki tam, e, armię tych bałwanów. Osiem pumpkinów mam. No, sporawo, powiem wam. To wszystkie nie, jeszcze tutaj. Tutaj i tutaj, dobra. Cyk, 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 cyk. A, i mamy ziomeczków, jeszcze więcej ziomeczków. Czemu to jest śnieg? Co, one wchodzą do netheru? Naprawdę wchodzicie do netheru? Chyba oni wchodzą... O, ty, rzuca nim, rzuca nim! O, zabił, zabił tego. Zabił e, szkieleta. Troll. Dobra, będą nas chronić, to jest najważniejsze. To już nie muszę się przejmować, żeby sam z nimi walczyć. Będziesz mi posłuszny, ziomuś. Będziesz mnie słuchał. Ale masz zeza. No i czerwonego zeza.
Dać ci coś do oczu? Nie no, chyba on nie gada, no to raczej nic nie chce. Okej. Mamy ziomeczków tutaj. Co ich tak mało? Co się stało? Czemu, czemu ty wchodzisz do netheru? Powiedz mi, czemu ty wchodzisz do netheru? Czemu wy wchodzicie do... Dziwne to było. Nieważne. Wejdźmy sobie do netheru, zobaczymy, czy oni w ogóle tam siedzą. Okej. Jestem w netherze, tu gdzie byliśmy w jednym od odcinków. Ale żadnych nie... O Boże, ile ich tam zrobiło się. To mi nie jest potrzebne akurat. A... No nic, nie ma ich tutaj. Nie wiem, czy to może od pogody oni umierają? Od pogody myślicie, że umierają? Cześć, kumplu. Chcesz się bić na śnieżki? Nie, to nie. Nie chcę, widać. Jeden mi wlazł do domu! Czemu mi wlazł do domu? Czemu on mi... O, tutaj nie zszedł. Dobrze, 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 dobrze. Cześć. Nie wchodzisz. Drzwi zamknięte dla ciebie. Mamy już armię, mamy trolle zrobione tam. Właśnie, będą nas chronić już. Ciszej, bo nic nie słyszę! A teraz możemy zająć się taką ważną rzeczą. Taką jedną ważną rzeczą, którą miałem zaplanowane. Nazwijmy sobie zwierzaczki. Nazwijmy sobie zwierzaczki. Niech to będzie tak. To chyba trzeba włożyć tu, jak, jak dobrze pamiętam. Tak, i, name, i zmienić tu nazwę. Jednego nazwiemy Worek. Od jednego z swoich fanów po, powiedział mi jeden z, z fanów, żeby nazwać konia kołnierzyk. Ale żeby go nazwać, ale w sumie mogę go nazwać, tylko żebym musiał go wyciągnąć z tej doliny tam. No dobrze, i kolejnego nazwiemy. Mamy worek, mamy bekon i mamy kołnierzyk. No dobrze, to zróbmy to tak, w, tak, w takim momencie. Oj, właz do środka. Dobra, pilnuj ich tam ze środka. Um, to tego nasze... Go nazwiemy worek. Siema, worek. Będziesz mi posłuszny teraz. Będziesz się mnie słuchał. Zawsze i wszędzie. Zróbmy sobie trochę. Okej, mamy... Co ty jesz? Co ty jesz? Co ty jesz? Co mi kradniesz już? Jakiś... Kogo on rzuca? Czemu w trolla rzucasz? A ten się zna... bije z tym! Oni się biją z Enderem. <gasps> Perełka wypadła! Dawaj perełka. Dobra, i mamy... O, nawet dirta złapał. Okej. I skok wiary! Dobrze, mamy tutaj kołnierzyk. Nasz kuń będzie kołnierzyk. Ła, ła, ła. Nasz kuń będzie kołnierzykiem. Ła! No nie! Nasz kuń będzie kołnierzykiem.
Tak, go nazwiemy kołnierzyk. Tam jest wilk, to jest worek. Weźmy sobie tutaj minik, odsuń się. Ko... Ale czemu się wie? Czemu się kręcisz? Czemu się kręcisz? Przestań się kręcić. O. O, posłuchał. Dobra, chociaż posłuszny jestem. Ła! Złaź tu na dół, a ja idę stąd. Tak, idziemy stąd. Lecimy na górę, a lecimy! Okej, jesteśmy już na górze. Niszczymy, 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 niszcz. Wrzucamy sobie i mamy ostatniego bekona. Gdzie jest bekon? Gdzie jest nasza świnia? Bekon, to ty? To ty bekon? Nie. Gdzie jest bekon? Co jest? Gdzie jest bekon? Tu. Jest bekon! Patrzcie, jest bekon. Dobra, chodź tu. Bekon! Jest bekon. Dobra, yy, bekon, wracamy do domu. Zapraszam. Nie ma nigdzie uciekania. Idziemy do domu. Ale przyspiesz trochę, bo nie mam całego dnia. Bekon! On jest za gruby i tam nie wejdzie. Dobra, bekon, wskakujesz tu. Tu zostajesz na chwilę. Ja szybko zrobimy. Szybko, szybko, szybko. Mam jednego fensa. E, mam więcej fensów. E, <laughs> dlaczego nie mam więcej fensów? To jest znaczy się tego. Y, płotków. Daj mi płotki, daj mi płotki. Tak. Dobra, mamy już trochę płotek. Bekon! Gdzie jesteś? Bekon! I bekon się nam w tego, w owce zamienił. Ja ci dam. Ty, właśnie ty. Mam zboże? Nie mam zboża, jak zwykle, jestem takim biedakiem. Ty, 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 ty gdzie idziesz? Do netheru? Nie wchodzisz do, nie, nie wchodzisz do netheru. Ty, owca! Chodź tutaj. Eee, gdzie ja to mam, gdzie ja to mam? Chodź tu. Kici, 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 chodź. Chodź, chodź. Tutaj jestem, ty, przecież jesz zboże, chodź tu. No. Wskakuj. Okej. I za nieposłuszeństwo będziesz tutaj siedzieć. A czemu one, te bałwany się czepiają tych, tych, tych owiec? Ja tego nie rozumiem. I kolejna mi uciekła. Dlaczego mi kolejna uciekła? Ty! Patrz co mam. Patrz co mam. Chodź. Chodź tu. Tu chodź. Tu chodź. Dobra. Okej, mamy to. Nie ma uciekania, będziesz tam siedział. A teraz gdzie jest bekon? Bekon, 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 bekon. Jak on mi tak zniknął, no? Jest, patrzcie, pojawił się. W tym samym miejscu. Ty, bekon, chodź tu. Chodź, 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 patrz co mam dla ciebie. Cyk, cyk. E, bo wiem, że lubisz się w błocie tap, tap. Tutaj jestem.
<gasps> A co to się stanęło? Czemu ja tu mam dziurę? Czemu ja tu mam dziurę? Tu creeper wybuchł? Naprawdę tu creeper wybuchł? Czy co, co to, co to? Dlaczego ja mam tutaj dziurę? Ej, ale w sumie fajna dziura. Co nie? Fajna dziura. To mamy, mamy, mamy bekona. Mamy bekona. Mamy worka, który siedzi tutaj. Tak, trzymaj te kury, worek, trzymaj. A, i mamy naszego kołnierzyka, który siedzi na dole i muszę go jakoś stamtąd wydostać. O, jest właśnie, o tutaj, o tak, jest kołnierzyk. Dobra. Mamy kołnierzyk. Jeszcze trzeba lisa jakoś nazwać, ale akurat nie mam przy sobie tych, nie mam przy sobie żadnych, e, jedziemy na górę, nie mam żadnych name tagów, muszę iść do kopalni, żeby je pozbierać. Ale to już następnym razem, ziomeczki, a mam nadzieję teraz, że filmik się podobał z tymi właśnie, z tym bekonem, który nam... Już myślałem, że to bekon nam uciekł. Wy zawsze pamiętajcie, no time for life, dajcie lajka, subskrypcję, komentarz, dzwoneczka. Mam nadzieję, że filmik się podobał i widzimy się w następnym odcinku Madness Gaming. Pa, pa!